Witam bardzo serdecznie na kanale MiMeRuna. Witam każdego Ciebie, jeśli urodziłeś się pierwszego dnia miesiąca. Przekaz dla Ciebie na kolejne trzydzieści dni, czyli na miesiąc styczeń dwa tysiące dwudziesty czwarty. E, wszystkim Wam urodzonym pierwszego dnia miesiąca wszystkiego co najlepsze na ten najbliższy czas. Realizujcie swoje cele z nowym rokiem, nowe pomysły, idźcie śmiało do przodu, yy, korzystajcie z okazji, szans, możliwości, bo to da Wam rozwój obfitości, radości, zdrowia, wszystkiego co najlepsze. I dla tych, którzy pierwszego stycznia obchodzą swoje święto, dla Was wszystkiego co najlepsze. Rozwijajcie się, czerpcie doświadczenia z przyszłości. Idźcie w kierunku spełnienia i spełniania marzeń, realizacji celów, bądźcie szczęśliwi, zdrowi. Niech się Wam darzy życie w obfitości, szczęściu, radości. Wszystkiego najlepszego. Przekaz dla Was wszystkich, jeśli urodziłeś się pierwszego dnia miesiąca, na kolejne trzydzieści dni, czyli na miesiąc styczeń, wyszła runa Wyrd. <laughs> Znowu. <laughs> Z nowym rokiem wielkie zmiany, niezależne od nas, nieuchronne, to znaczy dla osób, które urodziły się pierwszego. W tym tygodniu, w poprzednim tygodniu, z końcem roku, ta runa Wyrd wychodziła tak naprawdę i w runach dnia, i w runach urodzeniowych. No i powtórka. Powtórka z nowym rokiem, z tym pierwszym dniem roku. Tutaj dla Was urodzonych pierwszego dnia miesiąca wyszła na nowo runa Wyrd, mówiąca o zmianach, o nieuchronnych zmianach, o zmianach, które są, przyjdą z góry. Tutaj działa wszechświat, wszechświat, tu, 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 to jest runa karmy. Z, z polu talii była runa Dagaz. Pod, spojrzałam tutaj też wcześniej na mm, runy tutaj współtowarzyszące. To jest też Kenaz, a więc Dagaz, jakby wszystko będzie się działo za dotknięciem czarodziejskiej różdżki. Mnóstwo możliwości, e, szczęście, pomyślność, przebudzenie, olśnienia, kochani. Kenaz otwiera na nowe mm, możliwości, tak? Mówi o tym, że się otworzył na to, co przyjdzie, na nowe możliwości, tak? Realizował Algis, ochrona z góry, kochani. Tutaj przecudne energie, Sowillo. No naprawdę macie szansę przejść przez to wszystko jako zwycięzcy, tylko tak naprawdę przekazem tutaj runy Wyrd i tu towarzyszącej Dagaz jest to, żebyś działał, żebyś podejmował działania, żebyś podejmowała działania, bo jakby nadarzą się nowe możliwości, tak? Przyjdzie ta możliwość odgórnie zmiany i ważne, żebyś tą zmianę przyjął, bo będzie to bardzo ważna zmiana, która da Ci nowe możliwości, da możliwości rozwoju, to będzie takie przejście przez bramę, która otworzy przed Tobą nową rzeczywistość. Jakby Dagaz tutaj jest taką y, gwiazdą, y, znakiem odnowy, znakiem pomyślności, znakiem y, y, szczęścia tak naprawdę. Mówi o pozytywnym zakończeniu kłopotów, jeżeli takie y, miałeś, i ta zmiana właśnie przyniesie pozytywne zakończenie kłopotów, y, wniesie wielką odmianę u Ciebie, tak, Twojego życia. Też pojawią właśnie się nowe możliwości. Przyjdzie czas przebudzenia, czas taki, no jeżeli do tej pory były trudności finansowe, to to jest szansa na poprawę tych finansów. I tu los zadziała, kochani. Przy Dagaz warto puścić zdrapeczkę los, a nuż się coś uda. Zawodowo bardzo dobry czas na zakładanie firmy, bardzo sprzyjający okres też dla nowych projektów, nowych przedsięwzięć. Więc jeżeli pojawi się taka możliwość, to śmiało, bo to przyniesie zadowolenie, efekt, tylko trzeba by było podjąć te działania w tym kierunku, tak? Jeżeli szukasz pracy, no to tutaj energie mówią o początku takiej prawdziwej kariery, o powodzeniu. Więc jeżeli nadarzą się możliwości, tutaj wszechświat będzie działał, tak? To korzystaj z tego, nie bądź w stagnacji. Przejdź przez tą bramę, odważ się. Kochani, umysł będzie taki jasny, klarowny, będzie mnóstwo nowych pomysłów, będzie lotność myśli, warto z tego skorzystać. Jeśli chodzi o związki, małżeństwa, no to tutaj jak najbardziej pomyślność. Dla tych, co nie mają osoby towarzyszącej, to szansa na poznanie nowej osoby, takiej od pierwszego spojrzenia. Będzie to partner z bardzo dobrymi zamiarami, szansa na zakończenie tej relacji w przyszłości ślubem. Porywy serca dla niektórych, miłość od pierwszego wejrzenia, kochani. Ale jeżeli się odważycie, podejmiecie działania, bo wszechświat stworzy możliwości, to jest runa karmy. I jeżeli przejdziecie przez tą bramę, otworzycie się na te możliwości, nie będziecie blokować tej energii, to tutaj naprawdę transformacja dzięki tej miłości może się podziać dla Was. Tutaj przyjdzie uzdrowienie po chorobie, jeżeli do tej pory coś dolegało, coś było nie tak. A dla tych, co, co, co zdrówko było, no to tutaj Dagaz mówi o zachowaniu dobrego zdrówka, tak?
Jakby tutaj bardzo, bardzo pozytywne energie. Też takie powodzenie i sukces jakiś naukowy, możliwość jakichś propozycji na, naukowych. Może ktoś zaproponuje wyjazd na jakieś sympozjum, konferencje, warsztaty udoskonalające. No tutaj możesz odkryć też jakiś talent swój, co przyniesie Ci powodzenie, sukces. Bardzo korzystne zmiany na polu właśnie doskonalenia się, edukacji. Jeżeli masz jakieś egzaminy w styczniu, no to tutaj energie bardzo pozytywne. Idź śmiało, nie obawiaj się tego egzaminu, przygotuj się, działaj, a wszystko pójdzie naprawdę super. Wszystkie zamiary tutaj edukacyjne, plany, no to zakończą się sukcesem. Dzięki takim ambicjom i, i mobilizacji masz sukces tutaj zapewniony, więc jeżeli dołożysz starań, będziesz, no to tu nie ma jakby obiekcji. Do, doskonały czas na podejmowanie nauki, warsztatów, szkoleń, niezależnie od wieku, kochani. Także tutaj pełen, pełen pozytyw, o którym mówią te energie. Jeżeli nie zablokujesz tych energii, pójdziesz śmiało do przodu, no to pozytywne zakończenie wszelkich rzeczy i przejście do tego lepszego. Bo jakby nie było, to jest to runa oświecenia, przełomu, zapowiadająca nadejście lepszych czasów. Tak, masz szansę osiągnąć pełnię szczęścia. Także jest to najszczęśliwsza w całym alfabecie, tak, w całym futharku runa, która naprawdę może przynieść pozytywne zmiany, która może przynieść sukces, powodzenie. Jeżeli runa Wyrd wyszła, to chcę, żebyście tę zmianę przyjęli, żebyście przyjęli to swoje przeznaczenie, skorzystali z tej energii, nie blokowali jej, bo zablokowanie energii nie wniesie świeżości do waszego życia. Będzie stagnacja, będzie niemoc, będą trudności, a chodzi o to, żeby się otworzyć, tak? I tutaj już w okresie trzech miesięcy na wiosnę pewne rzeczy będą miały szansę naprawdę się uzdrowić, będą miały szansę się gdzieś tam zalążek tego dobrobytu, tego, tego szczęścia. Już tutaj będzie widać te działania. Może, kochani, jeszcze nie jesteście gotowi na pewne rzeczy, ale właśnie Dagaz mówi, że by wejść w tą nową, tą nieznaną, dokładnie nieprzygotowaną, ale wymarzoną przyszłość, tak? Jeżeli o czymś marzysz, ale boisz się, może myślisz, że jeszcze nie jesteś gotowy, może, że to nie ten czas i tak dalej. Tutaj y, runy mówią, że życie toczy się pod szczęśliwą gwiazdą dla Ciebie, że plany, zamiary, marzenia będą się realizowały jakby same za dotknięciem czarodziejskiej różdżki, jeżeli zaczniesz działać, tak? Jeżeli się odważyć, to odważysz, to czekają Cię korzystne, duże zmiany. Znajdziesz się tak daleko, jak tylko chcesz. Możesz sięgać najwyżej, najdalej, bo jest to czas obfitości w szczęśliwe zdarzenia. Nawet y, kiedy trochę Ci się nie będzie chciało, czy się lękasz, to postanów, bo jest szansa na realizację. Kochani, zaufajcie sobie, zaufajcie swojej dobrej gwieździe i idźcie y, z głową podniesioną do góry w kierunku światła, trzymając szczęście w serduchu, bo wszystko się pięknie uda. Przyjdzie szczęście, przyjdzie zadowolenie, tylko musicie złapać wiatr w żagle i ruszyć do działania, bo wszechświat postawi przed tobą nowe możliwości, nowe szanse, przyjdą zmiany, które są nieuchronne i one tutaj no, dają możliwości, ale rolą twoją, żeby być szczęśliwym, żeby zrealizowało się to szczęście, zadowolenie i żeby przeznaczy, żebyś poszedł, poszła przez drogą przeznaczenia, to należałoby zaakceptować to i przejść przez tą bramę, za którą czeka cię nowa rzeczywistość. Warto poddać się losowi. Na pewne rzeczy nie jesteście w stanie wpłynąć. Tutaj wszystko może się, kochani, wydarzyć, ale Dagaz mówi o tym, że to będą pozytywne wydarzenia, przynoszące szczęście, radość, obfitość, rozwój. Przyjmij wszystko z otwartym sercem, mówią runy. Będzie to głęboka przemiana, taki portal do innego świata. To czas, w którym czeka cię wielka zmiana. Czeka cię coś nowego, poprzez co będziesz doświadczać nowych rzeczy. Należałoby się temu poddać, bo przed tobą wszelkie możliwości. Życiowy moment, moment, w którym tak naprawdę może się wydarzyć, może się wydarzyć wszystko. A przesłaniem od run i wskazówką jest to, żeby podjąć działania, żeby się odważyć, żeby wejść w te nowe możliwości, żeby zaryzykować, bo wejdziesz wtedy na drogę twojego przeznaczenia i otworzy się przed tobą nowa rzeczywistość. Może faktycznie nie jesteś jeszcze gotowy, nie czujesz tego, ale runa Dagaz mówi o tym, żeby wejść w to nieznane, to jeszcze y, może nie y, stuprocentowo przygotowane, bo to da ci szczęście, da ci rozwój, zadowolenie. Taki jest przekaz, kochani, dla Was.
Dla osób urodzonych pierwszego dnia miesiąca poświęcenie. Anielska mądrość przypomina Ci, że kiedy snujesz wizję, nie ulegając zwątpieniu i nie zbaczając z obranej drogi, wizja ta musi pomyślnie się urzeczywistnić. Dąż wytrwale ku spełnieniu swojej wizji. Koncentruj każdą myśl, słowo i czyn na tym, by osiągnąć wyznaczony cel. Nie ma nic potężniejszego od skumulowanej energii. Anioły z pewnością zauważą czysty blask Twojego poświęcenia, czy to w związku, w pracy, podróży, czy też w czymkolwiek innym w Twoim życiu. Pamiętaj, by poprosić anioły o pomoc. Jeśli Twoje intencje służą najwyższemu dobru, anioły z pewnością Ci pomogą. Afirmacja: jestem wierny swoim wizjom. <clears throat> I przekaz od kart opiekuńczych. Zaufanie. Zaufaj swoim własnym decyzjom. Idź za głosem serca. I podpowiedź anielska. Pomocni ludzie. Podpowiedź numer dwa. Zaufanie. Dwa razy to zaufanie nam się tutaj pojawiło. Medytacja przyniesie odpowiedź. Zaufaj swojej gwieździe, która niesie szczęście, pomyślność i zadowolenie, osiągnięcie sukcesu, otwarcie na nowe, olśnienie, przebudzenie możliwości. Działaj, rozważnie stawiaj kroki. Przejdź przez tą bramę, przejdź na drogę przeznaczenia. Wszystkiego co najlepsze, co najlepsze, kochani, dla Was ode mnie. Niech ten czas będzie dla Was naprawdę obfitym czasem, pełnym szczęścia, zadowolenia, radości, zdrowia i spełnienia. Wszystkiego co najlepsze. MiMeRuna.